And I've been chillin'.
No. Ty masz tak niski? Na tych ósemkach masz tak niski, nie? Że na tym garbie prawie kurwa cały czas haczy zębatą.
Na czym?
Na garbach, jak pomiędzy jedzie.
A.
No. Będzie trzeba coś wymyślić, osłonę taki ślizg. Ale już oryginalny taki, wiesz, torowy.
Ja wiem.
Musiałem wyłączyć światła, bo mi kurwa ładowanie nie rozładowany. Dlatego tak ciężko odpalał.
Co ty?
Nie chciał krążyć.
Akumulator słaby już.
No.
Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. 'Cause you got me holding. 'Cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding.
Play me like a bass guitar, simmer down and mess me up. Tripping like I'm Jimmy at Woodstock. Drive me round in your red Ford, shivers down my spinal cord. Oh, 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 'cause you got me holding, holding. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding.
Coś się musi zawsze wydarzyć.
A to chyba kierownica luźna. A, zrywka. Ej to.
Opa. Koła są.
Koła są git. Tutaj prędzej zobacz. Weź tę kierownicę w lewo.
Dobra, trzymaj.
No dawaj. O.
Nie, jeszcze nie.
He? Ale to jest to.
Ale gdzie ona przeskoczyła?
Nie wiem właśnie.
No to jazda zakończona. <laughs> Naprawdę jeszcze nie zaczęliśmy dobrze jeździć, bo dopiero dojechaliśmy na poligon. A stało się to, że sztyca pękła. A więc to oznacza, że możecie sobie skręcać kierownicą, a koła będą stały w miejscu. Ta cała sztyca tutaj trzymająca kierownicę, nie? Reagująca na te ruchy. No to co? Po przyczepkę zadzwoniłem. No i teraz czekanie. Gdzieś koło półtorej godziny. A tu sobie bokiem poleciałem. O, widać ślad. Też. O, tu bokiem leciałem. I tu sobie dwójkę zapiąłem i sobie przód podniosłem do góry, nie? Na koło wziąłem. No i wylądowałem gdzieś tutaj. I tak kurczę, pieczony. Kierownica jest ta skręcona na bok. To się zatrzymałem i próbowałem naprostować kierownicę. A moje prostowanie się tak skończyło, że już urwałem wszystko. <laughs> Bo kierownica była tak skrzywiona, nie? Po wylądowaniu. <sighs> No co? Życie. <laughs> Ale pierwsza jazda miała być, nie? Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. W kolejnych filmach <laughs> będzie się więcej działo. Mam nadzieję. Mam nadzieję, że będzie więcej jazdy. I co? Zostawiajcie lajka, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No i możecie też napisać jakiś komentarz dla zasięgu i udostępnić. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, cześć.